No i mamy kolejny dzień, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, około czterech stopni na plusie. Taka pogodyna, zobaczcie, jakie mleko, masakra. A ja ośmielony wynikami wczorajszego dnia, jadę znów sobie z moją kosiarką do monet. Zrobię dwa, góra trzy obiekty i lecę na siłownię. Spójrzmy, ile dzisiaj nam wpadnie drobniaków. Ledwo wpadłem na obiekt i już po pięciu minutach mam około trzech złotych. A wszystko z okolicy tej karuzeli. Mamy godzinę siódmą zero jeden, a więc minęło jakieś pół godziny, od kiedy tutaj wpadłem. Dokładam jakieś dwanaście złotych z groszami i w ten sposób w pół godziny wpada piętnaście złotych z pierwszego obiektu. Tu po drodze wyczaiłem taką huśtawkę i na szybko z jej okolicy wyciągnąłem złotówkę z groszami. Dorzucamy do puli. Trzecim dzisiejszym obiektem jest plaża Dzika. Tutaj pobiegam tylko w okolicy ławeczek, bo po całej plaży nie ma większego sensu. Tak na szybko zobaczymy, ile dorzucimy drobniaków. I już po chwili dokładamy złotóweczkę w drobniakach. A oto i efekt niecałej godziny biegania. Zrobiłem trzy obiekty: plaża Dzika, huśtawki i plac zabaw. Wpadło siedemnaście dziewięćdziesiąt siedem w równo czterdziestu monetach. Trochę zrywek, trochę kapsli, takie tam. A ja lecę teraz zrobić trening i pomyślę, gdzie skoczyć dalej. Oto jest efekt zbiórki, w której uczestniczyliście. Pomogło mi dwadzieścia siedem osób. Nie będę wymieniał was wszystkich po kolei, bo mogę kogoś pominąć. Poza tym było parę wpłat anonimowych, a więc nie chcę, wiecie, nikogo pominąć. Mamy już nasze Go Pro dziewięć Black, kupiona w bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie od kolegi Leszka. Pozdrawiam Cię, Leszku, i dziękuję. No i patrzcie, solidny pakiet dodatków. Coś pięknego. A więc dobra, spójrzmy, jak ona nagrywa. No i dobra, mamy kolejną niedzielę i jedziemy na Pchlitarg. Pohandlować mam pięć kartonów towaru. Jest godzina trzecia trzydzieści pięć. A więc zaraz zobaczymy, czy to wystarczy na zajęcie konkretnego miejsca na targowisku. Zerknijmy wspólnie, kto tam się rozłożył. Cóż za niespodzianka, dziś jestem pierwszy, poważne? No, nieźle, nieźle.
Trzecia trzydzieści osiem. Długo czekać nie musiałem. Dojechała druga osoba, więc trzy minuty po mnie. Trzecia czterdzieści dwa. Mamy trzeciego pacjenta. Zobaczcie, przyjechał dużym Fiatem. Piąta czterdzieści cztery, nadal ciemno. A ludzi wystawiających coraz więcej. Patrzcie. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie. Jeszcze tutaj z towarami się rozstawili. A więc nie jestem sam. Ale zanim się zrobi jasno, to jeszcze trochę minie. Jakieś pół godziny dopiero cokolwiek będzie widać. Ja się jeszcze nie rozłożyłem ze swoim Majdanem, bo nie lubię po ciemku, kurczę. A tu kolejni wystawcy się zjeżdżają. Proszę. Zaczyna się życie na naszym targowisku. Kolega Seweryn tu się dogaduje jakoś z kolegą.
Musi być.
<laughs> Mamy taki asortyment. Tak wygląda dzisiejszy nasz kram. I zobaczcie, ile się ludzi nazjeżdżało nagle. Jest super. Coś się tutaj dzieje. A jak przyjechałem, to byłem, widzicie, pierwszy i byłem sam. Tu kolega Sylwester ze Świecia. Zobaczcie, jaki ma piękny asortyment. Tam już pierwsi klienci grzebią w wiadrach. Kupują. Proszę, patrzcie, hurtowo biorą. Ile wlezie. O, ładnie. Stópki, manetki od motocykli. Piękne rzeczy. Czysty P R L. Panie, to nie są tanie rzeczy. Cześć Krzysiu, witam Ciebie. I lecimy dalej, zobaczymy, co oni tu mają. Czym dzisiaj będziemy handlowali. Na bogato dzisiaj. Stoiska się rozkładają. Witam. A jest godzina siódma zero dziewięć dopiero. A więc prawdziwy ruch się dopiero zacznie. Ale my tutaj nie marnujemy czasu. Tu pan Franciszek, proszę. <laughs> Grzebie w swoim asortymencie. Same piękne rzeczy. Zapraszamy do Grudziądza co dwa tygodnie. W październiku jeszcze dwa razy. I w tym roku będzie koniec. Wszystkiego po trochu. Dla każdego coś dobrego.
To teraz mam jeszcze, już jest telefon tutaj z tą babką.
Na bogato. Z każdego asortymentu. Czego byście tylko nie zapragnęli.
I pan Piotruś też ma coś dla was. Patrzcie, jak chcecie patefon na płytki odtwarzać, to zapraszamy. Zerknijmy, co pan Jerzy dzisiaj dla nas ma ciekawego.
No.
To jest stoisko pana Jurka.
No. No.
Pana Jurka już kojarzycie. Dzisiaj mamy gitarę klasyczną. I co tam ta elektryczna poszła?
Nie, nie, mam, mam ją w domu.
Nie poszła?
Chyba będę grał na niej, no.
Aha, szkoda. Aha, no to fajnie, dobra.
Ja tam diabli. Ile no mogę wziąć?
Panie Jerzy, ile za gitarkę?
Ile mogę wziąć?
No ile? Ja się pytam, bo będą ludzie pytać.
Oj.
Później będziemy się bawić w to.
I, i pokrowiec jeszcze jest, kurde, tylko że
No, no to ile za gitarę, proszę powiedzieć.
dwie stówy.
Dwie stówy, no dobra, no to jedziemy.
Plus za, za darmo no pokrowiec.
Dokładnie, za darmo pokrowiec i za darmo solówka, nie?
No. O. A to było, nie?
No i słuchajcie, jakbyście chcieli jakieś monety, banknoty, militaria sprzedać, odznaczenia, obrazy i tak dalej, to pytajcie. Jest taka możliwość, żeby się tego pozbyć. Tu kolega skupuje. Zobaczcie. A jak chcecie kupić, to też jest taka możliwość. Piękne stoisko. Na bogato. Jak macie jakieś pytania, to zapraszam na maila.
Mamy kolejny piękny dzień, jest dziesięć stopni. Ja wybieram się z naszym Legendem na plażę. Poszukam, co tam zostawili inni. Do wody dzisiaj wchodzić nie będę, nie mam jakiegoś tam natchnienia specjalnego. Trzymajcie kciuki za jakieś fajne efekty. Może trochę drobnicy nawpada. No i dobra, ja tutaj dawno nie byłem. Zaraz zaatakujemy i zobaczymy, ile drobnicy wpadnie. Zakładamy sobie słuchawki i posłuchamy sobie metalu. Jestem tu jakieś dziesięć minut i już wpada dwa czterdzieści z pomiędzy tych stolików. No i bardzo ładnie. Dokładam zaledwie dziesięć groszy, ale mam tu sygnał. Czyżby na kolejne dziesięć groszy? Nie. Tym razem będzie pięćdziesiąt groszy. He, a nawet złotówka. No i elegancko. Tu mam jakieś trzy pięćdziesiąt jak do tej pory. Nie ma rewelacji, ale jak na czas po sezonie to całkiem nieźle. A mam dopiero jedną trzecią plaży za sobą. I znowu dziesięciogroszówka. I jeszcze jeden sygnał. O, i mamy już kolejne monetki. Tym razem dwa złote. Wow, czyli pięć sześćdziesiąt jak do tej pory. No i poczułem się jak w Hiszpanii, zobaczcie. pięćdziesiąt eurocentów z Hiszpanii, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Tym razem osiemdziesiąt groszy i dziesięć eurocentów. Robi się europejsko. No i po równo godzinie jakieś sześć siedemdziesiąt, a tak naprawdę koło dziewięciu, bo te eurocenty swoje też ważą. No i nic. Polecę gdzieś dalej. Coś tam podziałam. Jeszcze nie wiem co i gdzie. O, wlazłem sobie na chwilę na plażę miejską, tuż obok. Dokładam złoty sześćdziesiąt, a więc mam około ośmiu złotych plus tamte eurocenty. Nie ma tragedii.